Gamingowy Tata.
Hej, hej, witam każdego, kto postanowił odpalić mój odcinek. Ja jestem Gamingowy Tata, a to jest gra BioShock w wersji remastered oczywiście. Zapraszam. Mamy dzisiaj piękny dzień za oknem, aż mi się chce nagrywać. Oczywiście chce mi się nagrywać od rana, bo później mam w planach jakiś dłuższy spacer z moim psem. Oj, pewnie z godzinkę, półtorej, może nawet do dwóch. Sobie pospacerujemy, jakiś podkaścik odpalimy. Ej, ale to później wszystko. Teraz wchodzimy do nory tego pana Brzoskwinki. Nie pamiętam, jak mu tam Peach Wilkins było, czy coś takiego. Co my tu mamy? Oczywiście, żeby tam wejść, kazał nam zostawić swoją broń tutaj gdzieś pewnie w tej skrytce. Dokładnie tak. Ale będziemy mieli przy sobie plazmidy. Błyskawica, telekineza. O, spopielenie specjalnie sobie pod to wybrałem. No może nie specjalnie, ale akurat tak się złożyło, że wybrałem tam sobie wcześniej spopielenie, a on powiedział, że nie mogę mieć broni, więc to wszystko ładnie się zazębiło. Co tu jest jeszcze najpierw? O, proszę. Haker, ale haker... Oj, co to za przycinki nieładne, co tu się dzieje? To nie inżynier skupiony haker. No to dobra, na razie mi to nie będzie potrzebne. Wezmę sobie to do banku genów. Tego nie podniosę, ale mogę sobie... O! Łyczka. Łyczka do żyły. A tutaj jest... A no, tu jest bank genów. No to sobie zobaczmy. Tonik fizyczny, inżynieryjny. Ja mam tak, tutaj... Co to jest? A, tutaj jest. Poziom trudności przy włamaniu się do wieżyczek i szybkość przepływu. No to jest dla mnie idealne, więcej nie chcę. Olać tamto na razie. Tu się troszeczkę jeszcze porozglądam, czy czegoś nie pominąłem. Dobra, wchodzimy. Myślę, że zbliżam się do końca tego rozdziału. Yy, zanim pójdę dalej, a tu coś będzie? Ajajaj, niepotrzebnie mogłem poczekać z tym, yy, z tym zastrzykiem Ewy. No nieważne, dobra, dobra. Powinno mi wystarczyć, a i tak sobie zmienię na, na błyskawicę. Yy, do końca gry nie wiem, ile zostało minut tego odcinka, ale ile wyjdzie, tyle wyjdzie. Po prostu oprócz klucza nie przeniesiesz innej broni. No i dobrze. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie, nie będę rozpaczał. Tamte wyszły raczej dłuższe niż krótsze. Niż chciałem. Czemu nie mogę tego wyjąć? Aha, bo tu muszę spalić. Więc ten, jeśli wyjdzie krótszy, to, to, to wyjdzie krótszy i tyle. Póki co i tak przecież tego nikt nie ogląda. Poza być może moim kolegą z dawnych lat. Pozdrawiam, Marcin, jeśli oglądasz. Jeśli nie, to też. <laughs> Telekineza? Nie, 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 błyskawice. O kurczę, co tu się tak zrobiło? Kopcuwa straszna.
Now, I'm back when the boss waggled out Of hell, he done told the devil he'd be right back, and the devil says, "Sure thing, Mister Fontaine, I'll hold you a spot." Ryan promised Fontaine was dust, and now here you are doing his dirty. I guess that makes Ryan a bum, and you a...
Co? Jakiś świr totalny jest. Ciemnicę mi tu zrobił. Co za idiota. Nie, może jest... Wow! Gdzie jest ta? Gdzie ta kamerka? Co tu się odwala? Aj, dobra, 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 weźmy telekinezę. No chodź, gościu, chodź, dawaj tym młotkiem swoim. Bum. To jest on? Kto tu strzela? Jasny dydek, co tu się dzieje? Lecz się. Czy ja mam klucz? Ja mam tylko klucz. Cholera jasna! Nie tak to miało się zaczynać. Ludzie kochani. Dobra, biorę łyka kawy, może mi pomoże. Potka na... nie wiem co. Potka, nie wiem, plus do skilla. Ale dobra, no zanim ja tam wejdę. Dobra, jeszcze jedno podejście, nie będę kupował apteczek. Yy, czy ja naprawdę w tym momencie też mam tylko klucz i aparat? Dobra, czyli muszę ich tak. Telekineza i tłukę. Albo podpalenie. Hmm. Dobra, na razie wezmę spopielenie. Lecimy. Jestem deczko zamulony. A, dobra, to wystarczyło tak. Co tam mnie tłucze? Ja pierdziu. Co teraz? Telekineza, tak?
You ain't getting out of my swamp.
Wezmę to. Tak jest. Tu jest ta kamerka. To teraz wezmę błyskawicę. Gdzie jest ta kamera? Nie widzę jej. O panie, panie kochany, co tu się dzieje? Jest jatka. Chodź no tu. Co ja odwalam? Dobra, muszę wyczuć to, bo jakoś tak ciężko mi się mele warczy, walczy. Samym tym kluczem mogę podnieść broń? Mogę podnieść, to dlaczego tam nie mogę? Co, on mi zabrał to? Już nie będę tego miał? Błyskawica, błyskawica chciałem, tu. O tak, wolę zdecydowanie, jak się nie ruszają. To jest bardziej bliżej mojego poziomu umiejętności. Czy ja mogę wyciągnąć z tego pneuma moją broń? A, zabrał mi cwaniaczek. Oj, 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 mało apteczek. Tu mogę coś kupić. Mam pełno tych baniaków. W ogóle z nich nie skorzystałem. To jest do dupy. Dystrybutor, apteczka, dobra, to muszę się tu włamać tylko. Poziom duży, ale to nic. Lecimy. A nie, mam auto, auto haka? Biorę. Nie chce mi się tego robić teraz.
Czemu nie mogę tego? A, bo mam pełno. Dobra, apteczkę chciałem. Ale też... Ale ząg. Zongol. Tam jest... Dobra. I po co mi to było? Dobra, przeładuj. Podnieś. Zanim zacznę głupio wydawać kasę, to może po prostu się rozejrzę za, za zasobami, które leżą na ziemi. Gdzie ta cholera jasna? Muszę to jakoś obejść. Przestań do mnie strzelać, wstrętna wieżyczko. Tam jest, dobra, to teraz cię wezmę tu. Włam się. Okej, to będzie z głowy chociaż. O ile mi się uda zrobić za pierwszym razem. Jak nie, to chociaż za drugim może. Tu najpierw w dół. Poziomka. Jeszcze jakaś poziomka, czy co? O, spowalniacz. Dobrze, może być. Tak. To może być tak. I to tak. Lecimy. Czy tu ktoś mi wyskoczy na twarz, na plecy? Bardziej niż na twarz. Dobra, mamy powiedzmy wyczyszczone troszeczkę. Podniosę ten pistolecik. I teraz tak, tam jest wieżyczka. Najpierw będę ją chciał załatwić. A, ale właś, no właś. Nie zdążę. No, oczywiście, że prawie nie zdążyłem. To za chwilę. To tu. To tu. Dobra, może niech tak będzie, niech tak będzie. I tak, i teraz jest w miarę wszystko ogarnięte. Zaraz się okaże, że z odcinka, który miał być krótszy, będzie zupełnie długi, normalny, prawilny odcinek. Tak będę cienko grał? Czy może nie? Może jednak się poprawię za chwilę. Tu coś leży? Tu coś leży, na bank. Czy ja mogę wziąć spopielenie i to spalić? Mogę. Ja w sumie nie przeglądałem takich yy, kupek popiołu czy czegoś tam w poprzednich lokacjach, a być może. Być może też się coś w nich kryło. Gorzej jeśli się kryły tam oczywiście te znajdźki, które chcę wszystkie znaleźć, czyli... Cholera jasna, ile zakamarków, czyli te dyktafony, nie dyktafony. Przepraszam najmocniej za to nagłe cięcie, musiałem podejść do drzwi, króciutko. Już jestem z powrotem. Na czym to ja skończyłem? Co tu się dzieje? Czemu ja tak powoli chodzę? A, kontrol miałem naciśnięty. Apteczka, apteczka. Dobra. Wcale tutaj nie brakuje zasobów. O, proszę państwa, tam jest jakieś przejście. Czy ja tu mogę na przykład... A nie, telekinezą sobie to Czemu nie mogę tego telekinezą ściągnąć? Co tu się dzieje? A, bo najpierw spalić. Dobra, dobra. Teraz. Co jest? Teraz znowu trafić nie mogę. O, proszę. Nie mogę więcej autohakera nieść. Hmm. No tego się nie spodziewałem. Szkoda, szkoda. O, jest jakieś ciało. Ale puste. Co tu sobie jest jakieś trupy wiszą na hakach? Ludzie, ale oblecha. Mówiłem, że tu śledziem śmierdzi, a to nie śledź, tylko rekin. Chyba, nie wiem, co to za ryby, może są te tuńczyki. Nie telekineza, tylko błyskawica. Gdzie ja mam iść teraz? Gdzie ja mam iść, bo mnie te drzwi wybiły? Tu nie muszę. Stamtąd przyszedłem. Tu jest jakaś plama oleju, to też mogłem wykorzystać. To, to dopiero orientuję się już po fakcie. A może mapę sobie odpalę i zobaczę po prostu. Ok, czyli tutaj na pewno muszę... Nie muszę, czyli mogę zajrzeć najpierw. Pełno zasobów. Full zasobów. No to co? Łykniem. Łykniem, bo odłykniem. A i znowu źle. Bo chciałbym tu użyć chyba spopielenia, co? Myślę, że to dobry pomysł. Trzeba przeglądać te wszystkie sterty. O, chiperki. A zjadłem sobie chiperka nawet. Na wieczór chyba sobie yy, muszę kupić. Nie wiem właśnie, czy to jest popiół, czy jakieś te yy, zaspy ze śniegu? Chyba tak. Może teraz. Żebym się nie podpalił. Dobra, chyba się udało. Gdzie ja tu przechodzę? Dokąd tutaj? Okej, tam tu jest chyba połączenie. Okej, rozumiem to. Tutaj coś? Ile trupów? Dobra, jest y, zastrzyk, papieroski, niepotrzebne. Kolejne zastrzyki. Ale Ewy, tak? No dobra, no Ewy. Cholera, po co mi to? Po co aż tego tyle? Chyba że tak, tak, no to no. No ale to mogli to na wyższych poziomach trudności na przykład podzielić, nie? No, no dobra, zresztą jest to jest, nie będę narzekał. Lepiej, że jest, niż miałoby nie być, niż miałoby brakować. Okej, czyli tutaj mamy ogarnię... ogarnięte. Tam jest wieżyczka, ale moja, tak, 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 przejęta. A tam na dole? No nie wiem, gdzieś muszę na pewno przejść dalej. Musi być gdzieś przejście. A tutaj, okej, dobra, byłem tutaj, przecież pamiętam. A czy to da się spalić? Da się spalić i co wtedy?
I'm sorry, Father. I send you pestilence.
Błyskawiczka.
He, też na hita schodzą. Lepiej wezmę błyskawicę jeszcze. Tam kogoś słyszę, na bank ktoś tam jest. O, czyli jednak nie ma. Jak na bank to na pewno nie ma. Jak mówię, że na bank coś jest, <laughs> to prawdopodobnie tego nie będzie. Ale to nic, to nic, bo to jest jakiś sekrecik, coś w tym stylu. Więc pospalam jeszcze tutaj wszystkie te kubki. Może coś się znajdzie. Tu nic, tam. Tych baniaków lepiej nie podpalę, bo no będę uważał, żeby nie podpalić, bo mogą mi na twarz wybuchnąć. A, i tu jest przejście pewnie, tak? Takie połączenie. Można sobie było z nimi powalczyć tak e, skradankowo. A nie. Dobra, myślałem, że to... Czyli można tu było przejść. No to ja tu byłem, to nie musiałem używać telekinezy. Tak, tak, no tam leży ten autohaker chyba, którego nie mogę już więcej podnieść. Nie no, spoko, spoko, wszystko gra. Spopielenie? Coś tu będzie? Teraz mi coś wybuchnie. Nie? No dobra, no to... Kurczę, no niepotrzebnie może zużywam to faktycznie, niekoniecznie tu wszędzie. Nie wszędzie coś jest. Do zebrania pod tymi stertami. A, to nie, to nie wisiał na haku, tylko okej, okej. Też kiepska, smutna sprawa. Telekineza, błyskawica. Cholera, dawno nie było żadnej znajdźki, żeby się nie okazało zaraz, że coś pominąłem. Muszę sprawdzić, ile tego było. Albo na koniec sprawdzę. I sobie najwyżej wrócę poza nagraniem. Dobra, dobra, bo się kręcę, bez sensu. Idziemy na dół. Czy tu coś było jeszcze? Chyba nie. Tam na dole są te bubki. A no właśnie, i tu bierzemy swoje bronie. Teraz tylko pytanie, czym ja chcę walczyć. Może tym. I błyskawica, idealnie. Tym się najlepiej walczy. Oho. Co to jest? Tu dookoła można? Można. Spopielonko. Coś tu będzie? Jest pistolet. Ale gdzie? Nie widzę go. No tu leży. Tu znowu spopielonko. Nikt nie wychodzi. Ten jak się tam cieszy, jakiś świr. No totalny świr jakiś. To na razie nie będę tego odkrywał. Bo gdzie ja w ogóle muszę iść tak na dobrą sprawę? Aha, w prawą swoją. Gdzieś tam chyba, tak? Dobra, czyli po kolei. Cyk. Co to jest? Stacja. O, to jest bardzo fajne. To już mi się podoba. Tu bym sobie ten pistolet... W ogóle zobaczę, co mogę. Pojemność magazynka pistoletu. Zwiększa siłę rażenia pistoletu. Maszynowy, maszynowy. Ile co tu kosztuje? Odporność na granatnik?
Dobra, dobra. Eee, to. Serio? Tylko jedno? Ale lipa. Pokaż M-kę. Maszyny, władza w ręce ludu pozwolą ci ulepszać swoją broń. Każdego, każdej maszyny tego rodzaju można mieć tylko raz. No to teraz ja to o tym dopiero czytam. Do zainstalowanego z oferowanego przylepszeń. Okej, okej. No dobra, to pistolecik. I tak z niego dużo korzystam, to warto było, myślę, upgrade'ować. Ale teraz fajny jest taki jakiś, z, nie wiem z czym tutaj, świecidełkiem. Ma ledy teraz. Ajajaj, nie to. Dostał upgrade'a ledowego. Znowu mnie coś z nos zatyka. Coś czuję, że to będzie z tego niezły, niezły katar. O, wow, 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 następny? Chodź tu, leszczu. Dostaniesz błyskawicą teraz, chcesz? A może będzie rzucał granatami, bo to chyba był z tych. No dawaj, granacik, dawaj. A, takiś jesteś. <laughs> No mu czapa podskoczyła. <laughs> Jakoś się zbugował. No i dobrze. Bierę wszystkie ułatwienia. Jest granat, ale granatów mam na full. Dawajcie dolary, dolary. O, też by można tak było na przykład, nie? Rozegrać, że jeśli nie możesz podnieść amunicji albo jakiegoś zasobu więcej, to prze-, automatycznie przerabia go na dolarki. Ale to bardziej we współczesnych grach chyba tak jest. Posłuchajmy, co to jest.
Fontaine's putting the screws on us, and double. He's squeezing us out of eighty points of our cut with the threat of turning us into Ryan if we don't play ball. Son of a bitch. Sammy G comes and tells me he's thinking of going to the constable. And the next day, Sammy G was found in a sack in a salt pond. We got no choice here. We stay on Fontaine's crew and we're gonna catch the gallows. We take the powder and we end up like Sammy G. Oh, there's gotta be another way.
A! No, chcieli się go pozbyć. Dobra. Tu się rozglądam, rozglądam. Z czegoś nie ma, zanim do najbardziej istotnej rzeczy tutaj podejdę, czyli do sejfu. A sejf jest taki średni, no to biorę. Lecimy. Może tak? Czemu nie mogę tego zmienić? No, mogę. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Że w tym momencie zmieniłem. O, o, o. Okej. Tak, to tutaj damy tak i tutaj damy, damy, damy tak. Samo prawie się ułożyło, fajnie. Co tam w sejfie? Autohaker kolejny? A czemu go tego mogłem zabrać, a tamtego nie? Heh. Pokaż jeszcze raz. Nie, no pusto. To ciekawe. Tu nie pozbierałem jeszcze. Oj, pistolet leży. Co jak się słabo rozglądam, co jest? Nie no, pistolet chcę. O, teraz się udało. Dobra, mam nadzieję, że już mi tutaj nikt nie będzie przeszkadzał przy drzwiach. Więcej. Będę mógł spokojnie oblecieć tą gierkę. Przynajmniej ten rozdział. To byłem. To spalimy, to spalimy. Tu nic. Tam też spalę. A co? Co mi szkodzi? Mam sporo tego, tej Ewy. Tutaj zaraz wejdę, tylko się rozejrzę jeszcze po kącikach. I dopiero błyskawica, bo tam pewnie ktoś będzie.
No po raz kolejny, jak mówiłem, że pewnie ktoś będzie, to...
Can't quit. Fontaine will find you. Hey, fuck Fontaine. You don't fuck Fontaine. Fontaine fucks you.
No, tak jak <laughs> mówiłem, po raz kolejny mówiłem, że coś pewnie będzie, to oczywiście tego nie ma. Ojejku, no nie wiem, czy chce mi się przeszukiwać te skrzynie, bo to jest, kurczę, w większości daremny wysiłek. One są po prostu puste. Ale może nieraz... O proszę! Czy chcę to otworzyć teraz? Absolutnie nie, ale włączę sobie początek tylko po to, żeby mi tutaj odhaczyło, w razie czego, żebym się nie...
One of the biggest challenges a rational face.
To, to... Żeby się nie naciął. A to, czy tam mogę przejść? Co tam jest? A, dobra, dobra, spróbujemy telekinezą, co? Nie, nie można. A dokąd to prowadzi? Zablokowane jest. O cholera, jak ja mam tam przejść? Dobra, za chwilę może, co? Czy tutaj było coś jeszcze do ogarnięcia? No to, to, to. Może trzeba to jakoś w to jakoś przywalić solidnie. Nie, no wydaje się, że to tam trzeba iść właśnie. Pokaż mi mapkę. No tak jak wyjdę tu, to wyjdę tu. Więc tam na pewno trzeba iść, tylko może trzeba przywalić w to z tego. Z klu- Nie, nie chcę aparatu. A może tym, a może tym, a może tym? O co tu chodzi? Spróbuję z granatnika, co? Granat odłamkowy. Nie? Ej, no co jest? Co jest tam jakiś? Proszę państwa. Telekinezą się nie da. Jak tam mam wejść? No to weźmy błyskawicę. Też nie. Spopielenie. No tak, <laughs> najprostsza sprawa. Się zaciąłem. Błyskawica. Dobra, chyba będzie walka z tym leszczykiem. Ej, dobra.
You got it. Should be smooth sailing from here. I'll meet you up ahead.
Spoko, spoko. Zaraz tam przejdę. Wszystko, wszystko, wszystkim. Tylko najpierw się cofnę po te apteczki, które zostawiłem jednak. Sorry, memory, trochę to będzie trwało dłużej. Ale wydaje mi się, że tam do góry były apteczki i zastrzyki Ewy, które mi się teraz mogą przydać, bo mam tego całkiem mało. Nie, apteczek nie było, tylko zastrzyki Ewy. No ale to i tak. Wezmę sobie chociaż tę Ewę. Tu był i tam były chyba. A nie, no więcej Ewy nie podniosę i tak. Apteczki nie było, nie? Oczywiście, że nie. Tylko Ewa, dobra. A czy tutaj były te punkty dystrybutory te? Tu był. Nie, to jest bank genów. Dobra, z drugiej strony był, co? Był, na pewno był. Się tutaj apteczkuję trochę. Dobra, jedną tam walić to. To nie jest aż taki trudny poziom, żebym się tutaj martwił tym.
Tylko cholera, martwię się, że teraz już wyjdę, że tu będę kończył poziom. I co? I mogłem czegoś nie zebrać, bo jakoś tak mało tego pod koniec było. Tych, tych dyktafonów. Może gdzieś dookoła, a tutaj dookoła, do góry będzie, nie? Nie wydaje mi się. A tu? Też nie, no już się tak bezsensownie może trochę rozglądam, ale... Oj! Kryjówka przemytników, okej, czyli mamy koniec rozdziału w takim razie. Chyba to będzie koniec. No chyba, bo jest inne, inny, inne wczytywanie już, no to muszę sobie podejrzeć, co ja mam w ogóle w zadaniach do zrobienia. Jeśli tak, to będę kończył ten temat. Poproszę, mapka. Zadania. Znajdź przystań okrętów podwodnych. Co tu jeszcze jest? Tu się tylko idzie, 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 idzie. Dobra, no zostawię to sobie na kolejny odcinek, bo ja tu będę się pewnie kręcił i rozglądał dużo. Także dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek, który pewnie będzie krótszy, może, może normalny. Tymczasem, hej!